Dzisiaj nagrywamy sobie filmik z Apexa. Trochę przyniosłem kamerkę, więc będę się tak dziwnie patrzył, trochę nie tak na wprost, żeby było tak bardziej moją twarz, a nie klawiaturę i jeszcze tą myszkę. I ściszyłem bardzo grę, żeby mnie było dobrze słychać. No i sobie zaczynamy. Tu sobie odblokowałem już, bo ja zawsze zanim nagram jakikolwiek film, to już wcześniej gram. Nie wiem, czy słyszycie tam jakieś dźwięki w tle. No i tutaj przepustkę sobie też kupiłem, bo czemu by nie? No i tyle. Zaczynamy gierkę. Ja prawie nic nie słyszę. Nie wiem, czy wy słyszycie jakiekolwiek dźwięki.
Big things are coming for us.
My sobie pogramy tą osobą, tą. To jest Caustic jakiś tam, nie umiem tego czytać. O, laguje.
Death is not mercurial.
O, jestem.
It's patient, unlike life.
Tym dzisiaj będę grał sobie. Tutaj nasza drużyna. Widzę, że na dobrych sojuszników trafiłem.
Introducing your champion.
Tutaj czempioni.
By the time you see me coming, I'll be going, and you'll be gone.
Okej, lecimy.
As Jump Master, I'll lead us to where we claim the most lives.
Nie, nie chcę od razu ginąć. Może polecimy tu?
Landing in this area yields a high probability for success.
Okej, zgadzają się nasza drużyna. Lecimy, czekamy, czekamy, czekamy. Okej, lecimy.
Prepare for certain death.
Tutaj mamy prędkość i ziemię też. Tak faluję, żeby mieć lepszą prędkość. A, zabrał mi moją ulubioną miejscówkę, jak wyląduję. A, zapomniałam, muszę głośniej gadać, bo mnie nie będzie słychać. Biorę sobie wszystko. A, on już tu sobie niech będzie miał. To, żeby anulować, żeby nie przeszkadzać. O, ale fajne nam coś tam dropnięło. I mam tutaj legendarną skórkę do tej broni. Akurat ją najbardziej chciałam i akurat miałam farta takiego, że skrzynki mi dropło.
Round one.
Beginning ring countdown.
O, jest.
We're already in the ring.
Najlepszy zestaw do leczenia. O, hop. O, snajperki. Jak ja uwielbiam mieć shotgun i snajperkę.
Attention. There is a new kill leader.
Teraz sobie wyrzucę, bo to mi niepotrzebne.
New kill leader. I must confess, it's what I long for.
To też. To też i naszym
Heavy ammo, light ammo here.
sojusznikowi to oznaczę. O. Lunetę. Nie chcę tej broni. O, plecak. O, zgliczował się chyba. Gram na najlepszej jakości, żeby fajnie to wyglądała ta cała gierka. Znowu za cicho gadam. Zawsze tak jakoś cicho gadam. O, energy. Nie? Energy? Ammo? O, jest to moje. I to jest najgorsza broń, więc jej nie biorę. Mimo tym, że dużo osób robi challenge'a na to. Najgorsza broń, bo się źle z niej gra po prostu. O, jest. O, chyba już za dużo, tak. Bo mi niepotrzebne tyle slotów. Wolę mieć jakieś granaty.
Extended heavy mag here. Level 2.
O, tam sobie pójdziemy, bo tam jest bardzo dużo skrzynki. A już tam chyba nie dojdę tak szybko, albo mi coś tam zostanie, nie wiem. No to, a, do leczenia to sobie biorę. O, tu nie wiem, czy to bug, czy to tak specjalnie. O, jakoś mi nie wychodzi, że jak wejdę lekko, ale nie wejdę. O, o, chyba nie dam rady. Albo bez jednej rzeczy. O! Jestem tak. Sobie stoję i sobie tak robię. Akurat czołg mi nie jest... O, jest jednak.
I'll take that.
Moja część jedna. Mi jest potrzebna bardzo.
Medkit here.
A moje najrzadsze i najbardziej ulubione ulepszenie. Coś tam chyba mi się na fioletowo świeciło.
Hell yeah.
A, nie chce mi się.
R301 here.
Nie, przewidziało mi się, że mam tam coś fioletowego.
The ring isn't very far. 45 seconds remain before closure.
O, granaciki. Kocham granaty, to już nie muszę mieć. Bo jeden slot wystarczy, nie opłaca się mieć dużo. O, czołg.
Gotta hop up here. Choke.
Zawsze kiedy ich nie potrzebuję, to zawsze są, a kiedy je potrzebuję, to ich nie ma.
Thank you.
Nie wiem, polecimy, nie wiem, to znaczy gdzieś sobie... Może tu?
I suggest we do some research in this area.
A leć, leć. O, jest, załapałem się. O, jedną skrzynkę zauważyłem.
Warning, ring movement in progress.
No, akurat takie niepotrzebne mi rzeczy.
New kill leader appointed.
New kill leader. Show off.
Nie wiem, czy wy będziecie słyszeć grę, bo ja na przykład prawie jej nie słyszę. Ja wiem, słyszę, jak jakiś gracz jakąś umiejętność używa. O wiele mniej słyszę rzeczy. A to jest tylko dlatego, żeby mnie słyszeć. Nie wiem, czy tu był ktoś, czy mi się... Nie, znowu mi się przewidziało. Co chwilę mi się przewiduje. Pusto. O!
I suspect we will find something here.
Ja bym poszedł tutaj, bo tutaj akurat dropik leci. Leci, o, leci już.
Care package over there.
O, zaznaczyłem go. I czekamy, tylko żeby nie wejść na to, by nie zginąć. Okej, otwierać. O, jest! O, jak ja to uwielbiam. Ja nie mogę. Moja ulubiona tarcza. Odrodzenie. Daje mi to, że na przykład jak się będę czołgać, to sam mogę się podnieść. I bardzo mi się to podoba. Bo o tym, że kiedyś raz miałem to, ale nawet o tym nie wiedziałem, że mogę sam siebie podnieść. Tylko myślałem, że po prostu trzeba mieć dużą apteczkę, by samemu siebie podnieść.
Knockdown shield here. Level 1.
A i znowu to jest dobrze. Ale fajny dzisiaj mam lód jakiś. Akurat na filmik mi się trafił fajny lód. Plecak to ja już mam.
Tu mam słaby plecak i słaby ekwipunek.
We could check out here. Enemy real close.
Gdzie idziemy? Tam, okej. Mówię, że to jest dużo. Widzę, że oznaczają, że tu są przeciwnicy. Może są, ale na razie nic nie oberwali, nie szczelili to jeszcze. Chyba jak tak dużo oznaczają, to już chyba będzie. A tą lunetę nie mogę przybliżać. Ja nie mogę. Jakie ona ma przybliżenie? 6 razy. O! Ale nie da się przybliżać lub oddalać. Nawet nie pomyślałam, że to może mieć takie przybliżenie. Uuu, kopniak, kopniak, a teraz podbródkowy, hop. Ślizg. Ślizg. Ślizg, ślizg, ślizg. Ślizg. No już ktoś tu był, widzę. Teraz za daleko chyba zjechałem. O, teraz chyba już strzelałem, to już chyba ktoś tam musi być. Nic nie widzę. Chyba wyżej tu będą. Ten czołg, nie, czołg czy jakoś tak, nie wiem, co mi daje ten czołg, czy czołg. Czołg czy czołg. Bardzo podobne.
Say adios to an entire squad. Damn, I'm good. We've got trouble.
O, widziałem, widziałem, widziałem jednego. Schował się. Chyba widziałem. O. Ale ja lamię. Ale mam mało życia. O, teraz używam mojego zestawu. O nie. O nie, nawet nie użyłem swojej tarczy, żeby się podnieść. A niech to. Mam nadzieję, że moja drużyna da radę ich pokonać. Nie wiem, nie wiem.
Mam nadzieję, że dadzą radę i mnie uratują. O, ale mają legendarną, jedna osoba ma legendarną osłonę, to będzie trudno. 200 życia będzie miała. A nasza też może mieć 200. O, ale nasz ma ten, fajną, najlepszą lunetę. Czyli ma wszystkie na podczerwieni takiego. No, kolejna nasza osoba obrywa. A, przegramy. Mówiłem. GG. A, idziemy i zagramy sobie nowy meczyk. O, dostałam nagrody. To sobie je założymy. To nie wiem, czy już mam. O, dobrze, że nie mam, bo mi tu by brakowało. O, jest. Wybrane. Nie wiem, czy do tej... A, nie, nie do tej. Tutaj, ta. Nie, statystyka druga to będzie. Nie chcę. No, albo nieważne. Teraz sobie zagramy inną postacią niż ta, bo nawet umiejętności nie wykonałem. Użyłem. Ale z tej snajperki, jak ja mam jeszcze nieprzyzwyczajenia do snajpienia, ja nie mogę. Bo ja jestem przyzwyczajony, bo ta snajperka ma takie potrójne strzały. Ja myślę co chwilę, że to bardziej się rozniosą te strzały. To są takie trzy strzały, ale takie bardzo mało. Nie gadajcie, że ja sam będę. Ach, na szczęście. Okej, teraz ja sobie wezmę dzisiaj, pogramy. Teraz sobie tą rundę pogramy medykiem.
I've got your back. Remember to tell you.
Teraz czekam, aż sobie oni wybiorą. Według mnie najgorzej sobie wybierać drugim, bo jak się wybiera ostatnim, to jest się przywódcą lotu, a jak jest się pierwszym, to po prostu pierwszym się wybiera.
Pick the right way and go.
A zazwyczaj lubię być tym ostatnim. Widzę, że są trochę lepsi ode mnie. Jeden jest trochę, a jeden bardzo. Bo tutaj mamy akurat czempionów prawie na setnych poziomach. Gdzie by tu polecieć?
Good, I'm the jump master.
O, jestem Jumpmasterem, bo usłyszałem.
Land here.
Będziemy lecieć tutaj.
Enough lambing around.
Lecimy.
We dropping.
I Hop. Spadnie prędkość. Teraz mamy lepszą. 46, 45. Ma prędkość, a już jest prawie na fullu. Ja polecę sobie tutaj do tego domku. I zaś cicho gadam. Ja nie mogę. O, a akurat to. A, spamię guzikiem. A, o, jest. Wszystko mam. O nie.
Help drone if you need it. Reloading.
A, ale mam lagi, że ja nic nie widzę. A, położył mnie. A, umarłem. A niech to. I jeszcze się leczy moim tym.
It's okay, friend. I was just better this time.
Ma broń tylko, że bez amunicji. <laughs> Od razu mnie już powoli ratują.
Contact with hostile.
O, już mnie ratują. Już podnieśli mój sygnalizator. O, jest. Mamy. Teraz ma... Uuu, plecy! A, znowu przegraliśmy. To jeszcze trzeci mecz może zrobimy. A, jeszcze trzeci meczyk. Opuszczam sobie gierkę. Nie wiem, czy na kamerce nie będzie dobrze widać. No, bardzo mało expa. Zagramy sobie jeszcze raz. Tylko znowu jakąś inną. Nie wiem jaką. Tego słabo. O, to może. Chyba że zajmą inni, to sobie zagramy inną jeszcze. <laughs> Jeszcze inną. <laughs> Nie wiem, czy kamerka mnie dobrze nagrywa. O, teraz chyba będzie idealnie. Mam tu taką podstawkę sobie dałem na kamerkę. I musimy wyciszyć oddział, tak jakiś miał mikrofon, żeby nie było praw autorskich. O, najgorzej, bo wybieram drugi. A sobie... O, zagra sobie sezonową postacią.
Come on, what are you waiting for? Let's do this.
I came here to party.
Albo nie, jednak sobie online.
What are you waiting for? Let's do this.
Nie wiem. Zagrał sobie sezonową postacią, ja sobie zagram jedną z moich ulubionych.
Come on, we've got work to do.
I medyk, najlepsza, jedna z najlepszych. O, jeden z naszych ma setny poziom.
This is your champion.
A drugi jest też bardzo dobry. Czempioni są bardzo dobrzy, jak zawsze. Kiedyś wygrałam sobie gierkę, ale to było tak. Lecimy tu.
Let's land here. Get ready.
O nie, zablokowaliśmy. Nie gadaj, że lecimy tam, gdzie ja chciałem. Tam będzie taki lód, że nawet nie wiecie, ale będzie tyle przeciwników, że też nie wiecie. No, jednak musimy tu.
Right. Follow me.
A, lecimy tutaj, teraz sobie sam już tutaj. Albo nie, jednak nasza drużyna nie leci. Jestem poza mapą, więc mam małe problemy. I hops.
We're jumping.
A jeszcze 16, 15, jest, jestem bezpieczny.
Attention. First blood.
Nie umrę. Mam jakiś pistolet. Wolę ten. Albo nie, bo mam dwa przecież. Mam przecież dwa sloty. Tylko niestety nie mam do nich amunicji. Ale gościu chyba miał fajnego skina. No, mam takiego łatwego, prostego. U, ktoś tu był. Chyba ktoś tu był nam.
Round one. Beginning ring countdown.
Plecak.
We're already inside. Optics here. Sniper.
Nie, moja drużyna sobie uciekła. U, żadnego położyli widzę. Słyszałem przynajmniej. Może amunicję zdobędę. I jestem w bezpiecznym wymiarze i nic mi nie zrobią.
Right jumping.
Adres zrobią. W sumie to ja wolę mieć najgorszą broń, ale mieć do niej amunicję. No to jest lepsze. Ale tu było sojusz. O, ta chyba będzie miała. Też ma 0, ale ma lepszego skina. O, jest amunicja.
Tu musimy przeładować. O. A mam jakieś tam bardzo mało amunicji, ale mam. A moja drużyna gdzieś uciekła i...
Void running.
O, chyba coś mają fajnego. Mają, no. A teraz dam tego portal.
Follow the tunnel.
Lecę, hop. Od razu robię, patrzcie. Teraz robię coś śmiesznego.
I set the portal.
Okej, muszę szybko polecieć, że jak będziemy się tepać teleportem, to będzie niespodzianka śmieszna. No chyba, że nie będziemy tepać się. Ale ładny skinek. Ale mi się on mniej podoba niż tego, co ja mam. O, amunicję. O. Co? Tu? A, oni są dalej. Okej, to mi doda mojego teleporta.
Going to phase.
A, zostają, widzę. A zawsze przyjdę spóźniony i...
They might be watching. It's not safe here.
A, też przegrałem. I zobaczymy, ile dostaniemy expa. I zobaczymy, ile odebrałem życia też, bo troszeczkę odebraliśmy. O, ja, ile to zajmie ten filmik gigabajtów. Ja nie mogę. A, 70 życia. Akurat killa na filmiku nie zrobiłem. I musimy kończyć. Pa!